Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki.
Wieków. Amen.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich radiosłuchaczy, wszystkich członków Domowego Kościoła, sympatyków na naszej audycji cotygodniowej. Bardzo się cieszymy, że możemy rozpocząć nowy sezon właśnie w tym wspaniałym naszym częstochowskim Radiu Fiat i gościć niejako w Państwa domach, domach członków naszej wspólnoty i wszystkich innych, którzy chcą posłuchać trochę o rodzinie, o Bogu i o różnych świadectwach, które myślę, że też będą miały tutaj miejsce. Dzisiaj do studia przybyli
Ela Cierpica.
I Paweł Cierpica.
oraz Andrzej Filipski. Pozdrawiam moją nieobecną małżonkę Anastazję. Domowy Kościół to gałąź rodzinna ruchu Światło Życie. To wielokrotnie żeśmy powtarzali już na y, edycjach tego programu i, i w naszych audycjach, ale y, zawsze jest taką tradycją też w naszym ruchu, że co roku Diakonia Jedności i inni ludzie, którzy ukierunkowywują formację wspólnoty, wskazują na tak zwany temat roku. Na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty ten temat to powołanie do misji. I tak się akurat stało, że w tym właśnie roku, na samym początku naszej drogi formacyjnej, nasi goście Ela i Paweł zostali powołani do posługi i funkcji pary diecezjalnej Domowego Kościoła Archidiecezji Częstochowskiej. No i oczywiście nasuwa się pytanie, słuchajcie, no jak się z tym czujecie? Przerażenie, lęk, radość, euforia, nadzieja. Powiedzcie coś.
Wymieniłeś chyba wszystko, <laughs> co czujemy teraz. Ja myślę, że odpowiedzialność też tu, duża odpowiedzialność, ale też duża radość, bo my już jakiś czas temu, już myślę, że wiele lat temu powiedzieliśmy, że pragniemy służyć, pragniemy być dla ruchu, pragniemy być dla domowego kościoła. Jesteśmy zawsze otwarci na, na, na to powołanie, które, które na nas, że tak powiem, spadło z góry. Tak, myślę, że, że taka duża odpowiedzialność, ale wiele, wiele radości.
Ela?
Brakło mi słów, ale myślę, że tak jak mój mąż powiedział, odpowiedzialność i poczucie takiej y, potrzeby pracy dla innych. Y, szukam po prostu miejsc, gdzie właśnie będziemy potrzebni.
Mówi się tak w szerszym znaczeniu, że człowiek powołany to jest wezwany przez Boga. Czujecie się wezwani przez Boga?
Dokładnie, bo sami byśmy sobie tego nie wymyślili.
A takie poczucie wewnątrz, że nie nadajemy się, że to jest tak dużo, a my jesteśmy tacy mali, słabi i czy my to ogarniemy. I bez Pana Boga to na pewno byśmy się nie zgodzili, ale Pan Bóg jest we wszystkim, we wszystkim pomaga. To wiem i dlatego powiedzieliśmy tak.
Ja myślę, że to On będzie sobie musiał z nami poradzić, bo, bo skoro nas wybrał, skoro nas wskazał, no to teraz no jakby no, zdajemy się na Niego, bo tutaj no, innego, innego ratunku nie ma.
No właśnie.
Musimy, znaczy, musi być naszym wspólnikiem też tutaj tam w tej, w tej naszej pracy. Dla, dla innych, dla, dla ludzi, dla małżeństw, dla rodzin.
Papież Franciszek powiedział, że nie ma powołania bez misji. Dostaliście misję od księdza arcybiskupa. I to wiem, że nawet w dekrecie jest to pewnie gdzieś tam u was w jakimś zacnym miejscu.
No tak.
To też zostało przypieczętowane taką no, apostolską, że tak powiem, mocą. No ale na czym ta misja będzie polegała u was? Jak się do tej misji odnosicie? Co tak naprawdę macie do robienia w tym domowym kościele w tym czasie?
No właśnie, co my mamy do robienia? Znaczy, myślę, że myślę, że to jest takie powołanie, tak jak powiedziałeś na początku, zgodnie z naszym hasłem, powołanie do misji, ale też powołanie do służby. Ja myślę, że tu nie wolno nam chyba mieszać tutaj pojęć. My tu nie zostaliśmy powołani do tego, żeby przewodzić, żeby jakoś tam zarządzać, tylko raczej do tego, żeby gdzieś tam w ciszy, spokojnie po prostu posługiwać, być otwartym dla tych, na tych wszystkich, którzy czegoś od nas będą oczekiwać. Wyciągamy do nich rękę, w jakiś tam sposób już zderzamy się z jakimiś sytuacjami, gdzie trzeba komuś pomóc, gdzie trzeba do kogoś właśnie wyciągnąć rękę. Myślę, że tak. Myślę, że jednak to taka służba w takiej odrobinie pokory.
Elu, chcesz coś dodać?
Wiesz co, mnie się tak nasunęło, że te pierwsze nasze działania to po prostu nie popsuć tego, co już jest w ruchu, żebyśmy właśnie zaczęli dostrzegać te potrzeby u innych.
Ja pamiętam naszą rozmowę niedawno, parę dni temu z Pawłem, bo y, przypominam sobie nasze też powołanie z Anastazją na tą funkcję.
Hmm.
E, Wiele lat temu to było oczywiście, ale e, Paweł kiedyś właśnie mi powiedział, znaczy nie kiedyś, dokładnie parę dni temu, <laughs> że patrz Andrzej, byliśmy u was zapisać się na rekolekcję e, nowego kościoła i teraz koło się zakręciło. Teraz y, my jakby przejmujemy pałeczkę po innych i, i to się toczy dalej. I ja sobie pomyślałem, że to jest piękne, że nie brakuje ludzi, którzy właśnie y, wchodzą w tę sztafetę takiej no, bezinteresownej służby, bo samochodu służbowego nie macie, no nie? Nie.
No nie, <laughs> nie.
<laughs> Pensji nie macie.
No nie mamy, no nie mamy.
Nie. Przed wami dużo pracy, ale ja wiem, że to tak.
To mam, to tak, to tak.
I to jedynie, co macie. I oczywiście nie zawsze też y, Pewnie i nie zawsze też jakaś stuprocentowa życzliwość ludzi, bo to może być różnie. Wiemy, że będziecie musieli załatwiać przeróżne historie, nie tylko z, na przestrzeni ludzi ze wspólnoty, ale w ogóle, generalnie, w szerszym tego pola znaczeniu. No więc na początek może byśmy zrobili małą przerwę i posłuchamy, co dalej nam przyniesie audycja Domowego Kościoła. Witamy ponownie. Dzisiaj w studio Ela i Paweł Cierpica, Andrzej Filipski. Bardzo nam miło, że możemy być z Państwem. I kontynuujemy naszą rozmowę. W międzyczasie Ela też jakoś podzieliła się jeszcze taką myślą o służbie, o powołaniu do służby i myślę, że warto, jakbyś to jeszcze nam tutaj wszystkim powiedziała. Co to było za natchnienie?
Przyszło mi tak na myśl właśnie tutaj, jak Andrzej y, mówił przed przerwą, że służba to tak naprawdę taka radość, której nic innego nie da. Y, My będąc w ruchu już dwadzieścia dwa lata, posługując na różnych płaszczyznach, y, będąc właśnie, otwierając się na ludzi, bo tego wszystkiego żeśmy się uczyli y, z roku na rok, to daje taką radość wewnętrzną, takie uczucie takiego spełnienia, że żadne zakupy, ja jako kobieta, jak sobie ciuchy kupiłam, nie ma takiej radości.
No właśnie. Także, drogie panie, zapraszamy do służby, można tak powiedzieć. Tak. Natomiast Domowy Kościół, piękna wspólnota, gałąź ruchu Światło Życie, Franciszek Blachnicki z taką myślą to wszystko zaproponował małżeństwu. Ale to nie jest instytucja, to jest wspólnota. Skoro wspólnota, no to do nowej pary diecezjalnej nasuwa się pytanie, no to jaka ta wspólnota powinna być według marzeń i według planów nowej pary?
Ha. Trudne pytanie. Czy nie ma łatwych pytań w audycjach Andrzeja Filipskiego? <laughs> To znaczy, ja myślę, że <clears throat> to już nie ma co za bardzo poprawiać, dlatego że ojciec Franciszek, tak jak powiedziałeś na początku, utworzył tą, tą wspólnotę dlatego, żeby małżonkowie razem wzrastając zbliżali się do Pana Boga. I myślę, że to jest cel i, i my byśmy chcieli, żeby, żeby tak zostało, tak? Żeby, żeby wszystko to, co robimy, żeby było w imię Boże, żebyśmy robili to wspólnie ze współmałżonkiem, w pełnej miłości, z szacunkiem, ale też z szacunkiem dla innych. Żebyśmy się też wszyscy w tej naszej wspólnocie umieli nawzajem słuchać. Żebyśmy słuchali wszystkich. Każdy, każdy coś wnosi. Teraz niedawno, znaczy niedawno, w ubiegłą sobotę mieliśmy dzień skupienia dla animatorów i, i tam też przytaczaliśmy słowa Franciszka Blachnickiego, że każdy służy swoim charyzmatem, czyli tu trzeba, myślę, że Ta wspólnota powinna dać takie pole dla każdego z nas. Każdy z nas ma jakiś talent, jakiś charyzmat, którym może służyć. Trzeba mu po prostu dać te możliwości, żebyśmy sobie nawzajem służyli. Tylko trzeba pamiętać jeszcze o tym, że to równi służą równym.
Mnie się wydaje, że żeby służyć, to najpierw y, powinniśmy przyjąć tak naprawdę z otwartym sercem nasze zobowiązania, które tak naprawdę są darami. Y, to wszystko, te, te dary otwierają nas właśnie na siebie nawzajem, na drugiego człowieka, otwierają nam oczy. Y, patrzymy bardziej miłością, którą uczymy się od Boga, nie naszą ludzką, egoistyczną. Y, tego ja tak doświadczyłam i dlatego tak mówię. I wtedy możemy dopiero przejść, to wynika wtedy samo z, z nas, że pragniemy pomagać innym.
Jednym z zamierzeń naszego założyciela Franciszka Blachnickiego to było też to, że jasno pisał o tym, że krąg powinien być szkołą miłości braterskiej i ogniskiem ewangelizacji. I ja o wspólnocie podzielę się też takim wydarzeniem, które mnie najbardziej ujęło właśnie jak byliśmy na rekolekcjach, w pierwszych rekolekcjach w Wieluniu, gdzie zobaczyłem, że owszem, pięknie się ludzie modlili. To dla mnie to było nie, niesłychane, że ludzie świeccy potrafią tak pięknie wznosić modlitwy, że, że była piękna liturgia, że były bardzo pięknie poruszane tematy właśnie z małżeńskie, czy z, z duchowości, e, namiotu spotkania, no to było wszystko wspaniałe. Ale najbardziej, co pamiętam, to tych zaangażowanych ludzi, którzy znali siebie, jakby od zawsze byli razem. To byli ludzie, ja na nich patrzałem, że gotowi za siebie po prostu wiele poświęcić, iść tą samą drogą. I to było dla mnie tak poruszające, że e, no, zachwyciliśmy się też z Anastazją właśnie tą wspólnotą, że w, idąc za Jezusem możemy tworzyć y, przepiękną też przyjaźń, taką opartą na, na uczciwości, prawdzie, bezinteresownej miłości.
Wiemy o tym doskonale, tak, że po każdych rekolekcjach, po każdym wyjeździe naprawdę zawiązują się te, te przyjaźnie, o których mówisz. I to są rzeczywiście przyjaźnie bezinteresowne. Tu nikt nie patrzy, że ten ma, nie wiem, lepsze auto albo nie wiem, co tam jeszcze. W każdym razie tylko my wszyscy idziemy tą samą drogą. To właśnie powiedziałeś i ja bym to jeszcze bardziej podkreślił, że idziemy w tym samym kierunku. Myśmy też, o, do, moja żona się tutaj...
Nie, ja mówię, że <laughs> doświadczenie mamy bardzo podobne. Nie będąc jeszcze w ruchu, pojechaliśmy na pierwsze rekolekcje i nas tak zafascynowała właśnie wspólnota ludzi, właśnie to, co mówiłeś, że wstąpiliśmy do domowego kościoła.
A zapisywaliśmy się wtedy właśnie u was, jak byliście parą diecezjalną przed dwudziestoma dwoma laty czy dwudziestoma trzema laty temu.
Tak.
Czyli nic się nie zmieniło.
Nic, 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 nic.
Nie, nie, nic się nie zmieniło przez te...
Myśmy
Przez...
Wspólnota jest tak.
się tylko zmienili.
<laughs> Ale to tylko Fizycznie.
No dobrze, to jak już rozmawiamy o domowym kościele, o wspólnocie i o tym, jak to żeście wstępowali, zachwyciliście się, to kiedy to było? Powiedzcie, ile lat temu?
No, dwadzieścia dwa,
Przypomnijcie nam.
Dwa, dwadzieścia dwa lata temu.
dwadzieścia dwa lata.
dwadzieścia dwa lata. I tyle jest różnych wspólnot, tyle jest różnych też mm, propozycji, które niesie świat, żeby spędzać czas, urozmaicać sobie życie, a wy jesteście przez te dwadzieścia dwa lata w domowym kościele. No więc kto by się zapytał i inaczej, jak nie tylko w ten sposób, ale dlaczego jesteście przez te dwadzieścia dwa lata w domowym kościele?
I ja myślę, że w ruchu nauczyłam się, poznałam mojego męża na nowo, nauczyłam się miłości dawania, a nie tylko brania, bo pierwsze lata naszego małżeństwa tak mi się wydawało, że jak mnie kocha, to niech zrobi coś dla mnie, niech, niech będzie on dla mnie, nie ja dla niego. Bo, y, ruch otworzył mi też właśnie mm, moje serce. Moje serce dla drugiego człowieka. Pan Bóg pomału mnie zmieniał, bo ja się uczyłam właśnie i Pana Boga, i przez to też ludzi kochać.
Ja myślę, że tutaj Jezus Chrystus jest tym centrum i to jakby nie On, jakbyśmy się w Nim, że tak powiem, nie zakochali, nie zadłużyli, to pewnie by nas tutaj nie było i pewno nie byłoby tej audycji z nami i pewno nie bylibyśmy parą diecezjalną po dwudziestu dwóch latach e, bycia w ruchu, bycia w domowym kościele.
I teraz zrobimy krótką przerwę i zapraszamy za chwilę. Domowy Kościół Archidiecezji Częstochowskiej, ale nie tylko. Bo Domowy Kościół to przecież jest wspólnota, o której żeśmy mówili wcześniej, wspólnota różnych wspólnot, przede wszystkim wspólnot rodzinnych, e, która jest w kraju i poza granicami kraju. I to wykorzystamy, że są z nami Ela i Paweł, nowa para diecezjalna. I powiedzcie coś na temat kondycji domowego kościoła na takim obszarze krajowym. Czy to jest, widać wzrosty, upadki, kryzysy, nie wiem, nowe pomysły? Jak to odebraliście, bo przecież wiem, że byliście niedawno na spotkaniu krajowym.
Powiem tak, Kościół domowy ma się dobrze w kraju, z tego co zaobserwowaliśmy, a, a mieliśmy okazję właśnie, jak powiedziałeś, uczestniczyć w takim spotkaniu krajowym, e, które odbyło się w naszym seminarium duchownym w Częstochowie, e, gdzie przyjechało około dwustu osób z całego kraju, z każdej diecezji. E, Piękny czas, naprawdę piękny czas. Można było porozmawiać z ludźmi o tym, co się dzieje właśnie w domowym kościele, jak to wszystko wygląda w innych diecezjach, ale nie tylko w innych diecezjach, bo też i byli goście z zagranicy, z Białorusi czy, czy, czy Ukrainy.
W innych diecezjach.
W każdym razie e, Mieliśmy okazję zaobserwować takie piękno, taką różnorodność tego domowego kościoła z całego naszego kraju. Było też taka uroczysta chwila, kiedy między innymi my podejmowaliśmy posługę z rąk biskupa Włodarczyka i, i, i moderatorów generalnych zarówno Ruchu Światło Życie, jak i, jak i Domowego Kościoła. Tych zmian było sporo, bo tam chyba szesnaście par diecezjalnych kończyło swoją posługę i przekazywało ją na ręce tych nowych par, tak samo i dwie pary filialne. Ale naprawdę piękny czas, piękna wspólnota, rozmową nie było końca. Każdy z każdym w każdej sytuacji, dzielenie życiem, dzielenie się tą swoją wiarą, tym swoim zaangażowaniem, radością i taką miłością. Naprawdę piękny czas.
Właśnie, ja zaobserwowałam taką radość w każdym małżeństwie, prawdziwa, szczera radość, zadowolenie z tego, co się robi, gdzie się jest, to takie niesamowite i budujące.
I to przecież trzeba było przyjechać z Bydgoszczy, czy z Ełku, czy z Mazur, także to nie jest tak, że, że tak jak my mieliśmy kilka kilometrów pod nosem, tylko ludzie musieli przyjechać z daleka, ale wszyscy byli zadowoleni, że byli i, i, i myślę, że myślę, że to, to było bardzo dobre doświadczenie, bo, bo można było zobaczyć piękno tego, tego domowego kościoła w różnych ludziach, którzy są w najróżniejszy sposób zaangażowani w różne diakonie, czy to gospodarcza, czy to jakaś diakonia liturgiczna i tak dalej.
Z Ełku, tak, kawał drogi pod nosem. Tak.
Piękne liturgie, gdzie faceci w naszym wieku i, i, i starsi, i młodsi służą do mszy świętej. No piękna sprawa.
To można by tak powiedzieć, tak was słuchając, no co to za ludzie są w ogóle? No bo dzisiaj kogokolwiek byśmy nie spotkali, to nie ma czasu, no nie? Brak czasu jest, na to nie mam czasu. Ja w ogóle nie mam czasu, żeby się ogarnąć w swoim życiu, a co dopiero gdzieś tam jeszcze jechać, służyć, gdzieś tam po prostu coś organizować. Jaka jest recepta na to, żeby taki czas znaleźć? Jaka jest wasza recepta, żeby mieć czas dla, dla bliźnich, dla Boga, dla wspólnoty, właśnie dla takich spotkań?
Można by powiedzieć, że to slogan. Jeśli Pan Bóg na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na, na swoim miejscu i Pan Bóg naprawdę rozciąga czasami ten czas niesamowicie.
Myślę, że ty też doskonale o tym wiesz, bo też, też nie, nie migasz się od służby na różnych płaszczyznach.
<laughs> Dokładnie.
Nie?
Tak, Bogu dziękujemy za to powołanie właśnie, za to, że nas jakoś właśnie powołał, gdzieś pochwycił nas w tych naszych obszarach życia i doznajemy ogromnej radości, przeszczęśliwej sytuacji, gdzie możemy posłużyć. To jest dla nas honor wielki, zaszczyt, że możemy reprezentować Pana Jezusa Chrystusa w jakiejkolwiek formie, w jakimkolwiek miejscu. No to schodzimy teraz na y, oczywiście naszą diecezję, no bo to przecież parą krajową jeszcze nie jesteście, ale życzę wam tego. Więc y, co nas czeka w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie czekają nas takie dwa wydarzenia, których jesteśmy, jakby można powiedzieć, współtwórcami, my jako Domowy Kościół, nie my jako my. To jest sesja tematyczna, która się nazywa Od studni do pałacu. Ona, ciekawa nazwa, tak.
Ciekawa nazwa.
Nie to jest tam, można powiedzieć, że dla kobiet, ale nie tylko. Generalnie to będzie się odbywało w naszym Domu Ruchu Światło Życie i to jest bodajże ostatnia, ostatni weekend października.
Nie pierwszy.
Pierwszy weekend, przepraszam, pierwszy, tak, czwarty do szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Czwarty, szósty października.
Dom Ruchu Światło Życie. Ja teraz postaram się przeczytać nazwisko pani, która prowadzi. Jeżeli się pomylę, to przepraszam, to jest pani Irena Neumüller. Myślę, że mi się udało. Także jeszcze raz powtarzamy, czwarty szóstego października, Dom Ruchu Światło Życie Częstochowa, sesja tematyczna od studni do pałacu, przez zmagania i niepowodzenia do pełni życia.
Dodatkowo od siódmego listopada też w Domu Ruchu Światło Życie y, będzie prowadzone seminarium Odnowy Wiary. Będą to spotkania, dziewięć spotkań, y, w dziewięć czwartków, tak, raz w tygodniu takie spotkania.
Dziewięć czwartków. Oczywiście zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy wszystkich, nie tylko członków Domowego Kościoła, choć tych przede wszystkim, ale wszystkich, którzy chcą zaczerpnąć, którzy chcą odnowić tą wiarę, zbliżyć się jeszcze mocniej do, do, do Jezusa Chrystusa. Zapraszamy wszystkich.
I na zakończenie chcieli bardzo dziękujemy nowej parze diecezjalnej, że tu przybyła, że rozpoczynamy tą nową edycję audycji Domowego Kościoła. Panu Piotrowi, który tutaj nas pilnuje wszystkich, bardzo serdecznie dziękujemy.
Machamy, machamy tam przez szybę.
Tak, i chcemy zakończyć wspomnieniem do naszego założyciela, księdza Franciszka Blachnickiego, który tak naprawdę on to wszystko dzięki Duchowi Świętemu i dzięki swojemu też tej niezłomnej wierze zaproponował ludziom młodym, ludziom dorosłym i rodzinom właśnie ruch Światło Życie w szerokim spektrum. Dlatego mówimy bardzo prosto, tak jak my to w ruchu, księże Franciszku Blachnicki.
Stawiaj się za nami.
Wstawiaj się za nami.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chrześcijańskie granie na dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M. Radio Fiat.